Cześć, z tej strony Krecik. Dzisiaj jesteśmy w drugim odcinku z gry Minecraft Dungeons. Yy, a więc co, zaczynamy. Yy, dzisiaj będziemy sobie przechodzić wyspę, num-, yy, wyspę, misję numer dwa, czyli dyniowe pastwiska na yy, mocy cztery. Dobra, to zaczynamy. Teraz będzie ten filmik, więc ja będę siedział cicho, jak zwykle.
The Illager raids have roasted this once lush land to ruin. Only one village remains unspoiled in this corner of the world. Make haste, hero. You must warn the villagers there of the battle to come. You are their only hope.
No dobra, czyli tutaj ci pillagerowie zamienili tą wioskę w pogorzelisko jakieś. Musimy teraz ich jak zwykle uratować. Ale... Aha, to jest ta kusza, co w ostatnim odcinku... O nie, creeper! Naładowany, czy co jest z nim? O, gin! O kurde, no to właśnie tak mówiłem. Tych trzeba na początku zabić. Tych, pyk. Dobra. Niski poziom, o, bardzo dobrze. O! Nie wiem, czy wiecie, ale łuk można naciągać. Kuszę niestety nie, bo kusza jakby strzela tak trochę z automatu. O, tu jest jakiś lepszy mieczyk. Co on tu ma? Ostrość. Mhm. Mhm. trzy sekundy obrażenia, sekundę trzydzieści. Dobra, na razie dam, powiedzmy to. Aha, nie mogę. Nieważne. To będzie, myślę, że spoko. Tu jest mieczyk. Dobra, strzały. Pyk, to lecimy. Jeśli seria Wam się podoba, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Myślę, że fajnie Wam się to ogląda. Ten filmik pewnie też będzie w premierze, jak to było z ostatnim. O nie, tych trzeba... Mikstura siły, pyk i tego nie ma. Okej. Teraz w tamtą stronę. Hmm, się trochę podleczę. O nie, co to jest?
Kurczak. Zombie na kurczaku, ale śmiesznie. Tam można iść? Dobra, tam można iść. Dobra, to ja tam idę. Biorę sobie tu. O, i tu jest ten pies, co w, na końcu odcinka wylosowałem ten artefakt. Yy, więc on... Tutaj strzelamy firework, fireworką, fireworką. Są te znowu te wazy. Dobra, teraz jednego dam, żeby pie... No, tych zabiję. No i pies atakuje kogoś. O, i widzicie, on tam atakuje. Okej. Jak się zabije tego zioma, który ich tam zaklina, to jakby oni od razu tracą to zaklęcie. O, tu są jacyś mocniejsi jeszcze. Tych na daleko. Ups. O, jedzonko. Ten... U! Kurde. Pyk. Pyk. Dobra. Dalej. Coś tu jest? Jakaś znajdźka czy coś? Właśnie nie wiem, czy możecie dać, teraz wam się jakoś wyświetla ankieta, czy mam się skupiać bardziej na przechodzeniu fabuły, czy szukaniu... O kurde. Czy szukaniu znajdziek, jakie tu są poukrywane, typu te skrzynki. Wszystkie, bo to jest... O kurde. Czemu ich nie mogę? O kurde, leczenie, leczenie. A! Dobra, pyk. Pies. Gdzie ty jesteś? Gdzie jest pies? Ło. Przez przypadek. Aha, to tak działa, czyli nie muszę kierować tego, tylko on po prostu... Fajnie, dobra, czyli nie będą... Tak. Pyk. I ten pies go zabije. Okej. Chlebek i strzały. Fajnie, fajnie. Okej. Okay. O, dwie wazy. Sztosik. Tutaj jakiś koń, co to jest? O nie, teraz będzie zaś walka, bo jest brama. No, tak też myślałem. I co tu teraz będzie? O, znowu arcy, arcyvillager. Znaczy pillager. No, no musi ich być... O, co to jest zaś? Jakiś, kurde, jaskiniowiec. Tego od razu wykończymy. Waza, pyk. Dobra. Pyk. O, no to fajnie. To takie było lipne, ale... Ale co to? Aha, tutaj będzie dopiero. O kurde.
Prędkość, to jest jakaś wajcha. Podleczymy się. Pyk, pyk, pyk. Teraz coraz lep-, lepsze przedmioty dostajemy. A, i to pewnie uruchomi most. No, tak też myślałem. Wow. Co to jest za zbrojka? Lepsza, czyli tam sobie rozbijamy. Tutaj mam jeden punkt zaklęć. Odbicie, ciernie, szybko nogi, co to jest? Pewnie zwiększę szybkość. Mhm. Yy, zwrócone obrażenie, czyli jeśli on powiedzmy mi zada siedemnaście, to... Okej, to jest fajne. To jemu też zostanie siedemnaście. O, to super. Co za kuraki. O! Nie, mój pies nie żyje. Wy złe. A masz. A to jest lepszy łuk. Ten ma lepszą moc, ale ten szybciej. Co to jest? Super naładowanie. Aha. Dobra, na razie. Na razie. O nie. Co? O, o kurde. To jest jakiś boss. To jest jakiś boss. A ja nie mam... O, dobrze, fajerwerką go. Jest. Jeszcze typik się. Jest, dobra, pokonany. I teraz tamten. O, było blisko. Dobra, ten jeszcze lepszy? Tak, nie, ten jeszcze gorszy. Co to jest? To jest to. Śnieżka, ogłuszenie. Dobra, na razie nie, ale muszę poczekać trochę, aż mi się tam potka zregeneruje. Mapka przy okazji. Nie wiem, jak to przewijać, może tego się nie da przewijać. Przesunąć myszką tego nie mogę. No dobra, o, tam jest szkielet. Pyk. Dobra, o, mogę już się zregenerować. To jest fajnie. Jak zwykle przejdę tylko ten jeden, y, jakby te dyniowe pustkowia, żeby ten filmik nie trwał zbyt długo, ale żeby było fajnie, żeby tak właśnie po jednej misji myślę, że to będzie optymalnie. Mm, wiem, że po endgame, czyli po przejściu gry, odblokowują się fajne jakieś sekrety i mo- może zrobię poradnik z tego. Trochę widziałem na YouTubie właśnie takie filmiki. Okej. Jezu, jak one się rozsypują. Po co one się tak teraz rozsypują, te emeraldy? Tam, nie, dobra. Na razie ich tu jest za mało, żeby rzucić. Nie chcę stracić tego T N T. Na razie. Pyk.
Hmm. Mógłby, wy, mógłby być jeszcze właśnie taki jeden slot na te T N T, bo jak teraz nie mogę używać strzał, bo jak kliknę tym prawym przyciskiem myszki, to on się rzuci to T N T, a to jest właśnie niefajne. Pyk, pyk. O nie. O, ale wysadził i dostałem emeraldy, fajnie. Okej, pyk, kolejny. Kolejny. Okej. Zaraz chyba będzie... Zaraz chyba będzie już koniec tego i znajdę tą wioskę, bo coś... O, o temu możemy tam rzucić. Fireworksem. Zdobyłem poziom. O nie, to są te weksy, to są najgorsze moby Minecrafta, bo z Minecrafta, bo one przechodzą przez ściany. Ja one to też przechodzą, trzeba go szybko zaciukać. Ale może go tym. O, co to jest? <gasps> Jaki sztos. Dobra. Tam coś jest. E, ty, ty. O, tu jest... Co to jest? Jakaś krypta. Ale... O nie. O nie. Dobra, dobra. Tutaj wszystko fajnie. Tu będą pewnie jakieś sekrety. Czy coś z tym da zrobić? Nie. Dobra, nieważne. Ja mam cały czas to T N T. Znaczy nie to samo, ale inne. O, tam może... No, a, niech będzie. Niech sobie wybuchnie. Psie, uciekaj stamtąd! Stąd. No dobra. No dobra, czyli to już nic nie ma. Nie, tu jest, dobra, dobra, dobra. Nie, tu nic nie ma. Jednak nie ma. Ło! Co się z tym dzieje? Co to jest? Aha, to pewnie takie, że jak stanę na tym, to, to po chwili się... Ten, dobra, czyli tu... Nie, coś tu musi być na pewno, to jest takie za małe. Nie, no nie ma tu nic. Z tym nic nie można zrobić. Tutaj... Nie, dobra, idziemy stąd, bo to nie ma sensu. Szkoda, że psa nie można zregenerować, jak się używa miksturki. Bo on teraz ma mało życia. Pyk. Pyk. Dobra. Lecimy dalej. Tu coś jest. Tu można po tej wodzie chodzić, ale tu się trochę spowalnia. Nic tu nie ma. Dobra, dalej. Ruszam przed siebie. O, tego trzeba zabić. Okej. Tego bijemy. Dawaj psie. Trzeba było jakoś tego psa nazwać. Albo dobra, niech się nazywa pies. Super oryginalne imię. O kurde. I teraz, bo... Teraz... No nie. Pies zginął. Dobra. O, teraz muszę sobie poradzić sam.
Fajnie, że mam te ciernie. O, podleczonko. Dobra. Co teraz będzie? Ja chyba tego będę, tego użyję. O kurde, co jest? To rozbijemy. Jakiś jeszcze artefakt płon. Okej. Okay. Płonące strzały to mogę dać zamiast... Nie zamiast fajerwerki, zamiast tego. A to ma lepsze. Ale moc ma słabszą, a mi na mocy bardziej trochę zależy. To jest, co to jest? Aha, to jest jakaś lipna. A to ma te ciernie, dobra, to teraz można na ciernie dwa. A, a tu co? A kurde, mogłem tutaj coś. Pyk, pyk. Pijawka. Osłabienie, pijawka, co to jest? Okej. Okej. Nie no, grzmot jest fajny. To grzmot właśnie testowałem wcześniej. On jest spoko. Fajnie wygląda, jak ma się młot, bo można tu mieć młoty. I normalnie jak Mjolnir od Tora. Tak podobnie działa. Znaczy no, nie lata się, ale wiecie, o co chodzi. Razi piorunami. O, tak! Jak to szybko bije! Jak to szybko... I co? Bam, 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 bam. Jeszcze ma zatrucie, dobra. Fajnie. A, jeszcze oni idą, dobra. Pyk, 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 pyk. Szkoda, że po jednym tylko ta chmura ich bije, ale... Dobra, a pie... psa już mogę zawołać. Chodź tu, psie. I masz jeszcze ty, ale spoko. Hmm. Chciałem powiedzieć sztos, ale jakoś nie powiedziałem. Dobra, nieważne. O kurde. O nie, pyk. A teraz przetestujemy te płonące strzały na nim. Tylko żebym jeszcze trafił. Pyk. Uuu. Ale... O nie, o nie, leczenie, leczenie, leczenie. Ciekawe, kiedy zginę. Czy, czy w trzecim odcinku, czy w drugim? Ja myślę, że w tym mogę zginąć. A tu co to jest? Jeszcze jeden weks, dobra. Teraz tutaj. Tam pewnie, tam pewnie gdzieś coś jest, ale dobra, nie chcę mi się na razie tego szukać. Co? To już jest koniec?
You did it. And the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day.
Ale bez sensu. Myślałem, że tu jeszcze coś będzie. No dobra. Bo to trzeba zaraz będzie zakończyć odcinek. Ale fajnie było. Hmm. Okej. Skrzyn skrzynia z zębami. Ale trzeba tu sprawdzić, co to robi.
Aha, czyli tak jakby mnie coś dużo atakowało jakichś wrogów, to mogę... Uuu. Jakiś wędrowiec. A co to daje? Totem regeneracji. Jeszcze u kowala coś kupię. Można tu enterem potwierdzać. Ok, zbrojka, dobra. Yy, jeśli ktoś, taki lifehack tutaj, jeśli ktoś chce dużo rzeczy kupować na przykład, to polecam sobie nakierować myszkę na tego kowala i trzymać enter i wtedy się tak szybko to zapełnia i tak jak najszybciej to zrobić. Jak będę miał kiedyś dużo emeraldów, to wam pokażę. To jest słabsze, to nie. Okej. To jest fajne, ale... Dobra, nieważne. Dobra, no to myślę, że to byłoby na tyle. W następnym odcinku będą błotniste bagna. Yy, tu jest... Domyślnie to jest ok. Tutaj co można chyba wydropić, tak mi się wydaje. A tutaj jakieś wyposażenie. Tu jakaś chyba dzida czy coś. I kusza, łuk i chyba zbroja z, tyle, z tego co widzę. Tu chyba jakieś sztylety czy coś, nie wiem, dobra. No to yy, to było na tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się spodobało. Jeśli, no, jeśli wam się spodobał ten odcinek i gra yy, i chcecie więcej odcinków, to możecie napisać w komentarzu, yy, zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał. Cześć!